Wow! I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys Spin Go Round. Zaczynamy. Dostaliśmy mimika w otwartej skrzynce, czy cokolwiek to było. I będziemy nim grali, dopóki nie wygramy. Tak jest, więc lecimy. Ała, biją. Indyki. Ła. Trzeba nadganiać, bo uciekają nam ludy. Ła! Co gówno. Easy. Pyk, trzecie miejsce, łatwo. Bye bye. Super Slash, ściga się do mety. Woo! Lecimy, lecimy. Ciekawe, czy uda mi się ukończyć tą mapę. Póki co jestem na pierwszym miejscu, więc lecimy. Pyk! I wślizgiem. Dobra, niestety mnie wyprzedził, bo zna lepszy sposób na to, aniżeli mój gówniany sposób, nieważne. Bylebyśmy byli w ósemce, to jest najważniejsze tym razem. Więc tak, zróbmy. Dobra, i torpeda. Uuu, pierwsze miejsce znowu. Au. Tak jest, pierwsze miejsce. Uuu. <laughs> Bye bye. Lavaland. Nie spadnij. Kurde. Jak ja dawno nie grałem tej planszy. Oj. Pamiętajcie, nie używać dwukrotnego skoku. I jak mi ktoś wślizg zrobi, to mnie Ej, obrócić się nie mogę, halo. No, co za gówno! Co jest? Gra mi się ścięła, oszukują. Ja będę wyczekiwał. Ło, no co to było za chamstwo? <laughs> O. Mam. <laughs> No ale gówno. Icy Heights. Tak jest, tym razem zaczynamy z Icy Heights.
Jestem! Mogłem to szybciej zrobić, ale trudno. Hop. Hopaj szybciej, bo biją. Niech mnie kule dzisiaj biją. Leć, ty kasztanie. Dobra, easy. Piu, pierwszy. <laughs> Ale to ugrał. Ale dostał gonga. <laughs> No to mój sobowtór. Dobrze, że sobowtór odpada. Nie może być dwóch mimików. No, do widzenia. Piu. Wow! Space Race! Space Race. Chciałem Rush powiedzieć. Nieważne. Space Race! Let's go, mimiku! Let's go! Let's win this plebis. Ła! Doleć, doleć! A! No i dupa. Ła! No nie, ja już nie ukończę. Co ja robię? No nie! No co za gówno? No czemu mi nie podskoczył? No co jest? No w końcu. Matko święto. 8 osób bym musiał wyprzedzić. Może 4 mam wyprzedzonych. Słabo to widzę. Oj, oj, oj. Oj, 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 kosmito. No, co jest? Podskok mi nie działa. Najgorzej. Dobra, będę. Zdążę. Tak jest, zdążyłem. Uhu. Jak kasztan zwaliłem. Bye, bye. Jak oni spadają w kosmosie? I Botbash nie spadnie jako finał, czyli jest to finał, który jest do przejścia. Ale czy mi się uda? Pewnie nie. Biją mnie. Patrz, no jak chamsko prosto na mnie, no. Co za kasztany. Odejdź. Ojej, nie obraca mi się. Ojoj. Nie obraca mi się kamełka. No nie, zostaw. Ała! Nie goń mnie. Nie goń mnie.
Patrz, jak prościutko na mnie leci, no. Co za cham. Dostaw. Dobra. Jeszcze żyję. Nie, no co to było? Ja chciałem obrócić. Nie, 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 nie! Icy Heights! Znowu ten głupi tryb. Tak jest, nienawidzę go już. Po ostatnim razie. Ła. <laughs> O, ale wskoczyłem, dobry jestem. No nie pchajcie się, czemu ja leżę? No ja... No i czemu znowu leżałem? To nie ma sensu. Łe, łe, łe. No co? O, żyję. O, przeskoczyłem, łatwo. Odejdź, posuń się, grubasie, tak jest. Bombardment, bombardment, nie spadnij, no. Do zrobienia. Starszy, że nie wybuchnie ci na twarz. No idź stąd. Zagnój. O, dobrze, że poszedłem. Patrz, jak tu idą. Gnojki. O, butla jakaś od Vanisha. No co? No co? No co to jest? Tilefall! Tak jest! Let's win this! Oh my god. Hej! Halo! Nie pchaj się! Ja pierdzielę! Dobra, wyprzedzando! Kasztany! <laughs> Łatwo! <laughs> Laser Tracer! Let's win! Ja proszę tylko o jedno, odejść ode mnie. O Jezu, ten gościu. Niewidzialny.
Dobra. I did it. I did it. Jeszcze trzech. Come on. Jej. Space Race! No to niezły finał. Musimy to wygrać. Tym razem skupienie level expert, jak to mówią. Tak jest. Tylko ciężko jest wygrać coś, jeżeli ty nawet nie jesteś... Nie zaczynasz w czołówce, kuźwa. Uuu, ale to zrobiłem. Oj, oj, oj. Dobra, udało się też. <laughs> Jeszcze mam minimalne szanse. Nie za duże, ale wciąż. Tak jest! No szybciej! Proszę, gro! Tak, ląduj! Tak jest! <laughs> Tak jest! Wygrana! Kokido Mimik wygrywa grę! Uuu, Mim jest kozakiem! Uhu! Oh, ponadgodzinny odcinek kończy się zwycięstwem i w końcu mogę zmienić tą głupią postać. Dziękuję, do widzenia.